Pierwszy sparing rozegrali dziś także piłkarze z Nowego Dworu Mazowieckiego. Tam również nastąpiła zmiana trenera. Na własnym stadionie Świt spotkał się z innym trzecioligowcem, Pelikanem Łowicz.
Klub z Nowego Dworu Mazowieckiego w przerwie letniej przechodzi prawdziwą rewolucję. Zmiany dotyczą zarówno kadry zespołu, jak i sztabu szkoleniowego. W pierwszym meczu pod wodzą nowego trenera Patryka Drewnowskiego Świt zremisował z Pelikanem jeden do jednego.
Oczywiście tutaj dużo rzeczy jest do, do poprawy, bo chcemy coś zrobić, coś, coś nowego, zawodników przekonać do pewnych rozwiązań i zrobić to w ten sposób, żeby każdego potencjał zawodnika wykorzystać jak najlepiej. A to na pewno wymaga czasu. To, to nie ma co ukrywać, że, że musimy po prostu przeanalizować teraz te rzeczy, które, które dzisiaj nie zafunkcjonowały, doskonalić te, które funkcjonowały nieźle, po prostu iść krok po kroku do przodu. Mamy też yy, sporo młodych zawodników, którzy gdzieś myślę, że w pozytywny sposób się, yy, się pokazali.
Bo Świt, dowodzony przez trenera Drewnowskiego, ma w większym stopniu niż dotychczas stawiać na piłkarski narybek. Jednak bardziej doświadczeni gracze też będą tu mile widziani.
Nie można się jakby ograniczać do jednej, do jednej rzeczy, jeżeli chcemy grać ambitnie i, i chcemy być skuteczni, więc ta, te połączenie młodzieży z, z doświadczeniem musi być. Dwa takie mocne ogniwa już są praktycznie z nami od dłuższego czasu i czekamy tylko, żeby potwierdzić to, to oficjalnie. Tutaj jeżeli chodzi o budowę kadry, to na pewno jeszcze, jeszcze e, oprócz tego, co mamy, jedno, dwa wzmocnienia muszą być i nad tym pracujemy, a też, nie, też się nie śpieszymy, bo, bo wiemy, że tak ten rynek transferowy wygląda, że czasami trzeba po prostu poczekać na, na zawodnika, który gdzieś tam próbuje sił w wyższych ligach.
Zespół z Nowego Dworu Mazowieckiego poprzednie rozgrywki zakończył na czwartej pozycji, a na inaugurację nowego sezonu w pierwszy weekend sierpnia zagra na wyjeździe z Wartą Sieradz.